Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie w programie dla przedsiębiorców Pakt z Biznesem. Dzisiaj porozmawiamy o sukcesji, o zmianie międzypokoleniowej i o tym, czy przez własny biznes do biznesu rodziców to jest dobra droga. Moim i Państwa gościem jest Krzysztof Kołaszewski, co-founder w Home Concept i co-founder w Bobby Burger. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Krzysztof, Twoja droga do biznesu rodziców, że tak powiem, prowadziła przez własny biznes. Ale wracając jakby do wcześniejszych lat, bym powiedziała, kiedy zacząć z twojej perspektywy sukcesora? Kiedy zacząć w ogóle przygotowywać młode pokolenie do przejęcia biznesu rodziców?
Myślałem, że zapytasz tutaj, kiedy w ogóle zacząć własny biznes, a kiedy zacząć przygotowywać.
A, to jeszcze za chwilę.
Wydaje mi się, że oczywiście to wszystko zależy od biznesu i zależy też od chęci tego młodszego pokolenia i od chęci tego starszego pokolenia. Wydaje mi się, że nie wskażemy tutaj takiego idealnego momentu.
Mhm.
Jednak wydaje mi się, że dobrze jest, jak tutaj dzieci są dosyć blisko tego biznesu i go poznają w miarę wcześnie, bo jeśli ktoś jest bardzo daleko od niego, to potem nie da się nawet w rok, sądzę, poznać jakiegoś biznesu, tak? Zwłaszcza jak jakiś biznes ma już jakąś skalę, tylko wydaje mi się, że dobrze, żeby jednak dzieci miały świadomość, co ich rodzice robią, jeśli są przedsiębiorcami i myślą o tej sukcesji od tak naprawdę jak najwcześniejszych lat.
Lat. A z punktu widzenia modelu wdrażania takiego sukcesora, no to z jednej strony widzimy przykłady firm, w których dzieci pracowały jakby przez wszystkie stanowiska, poznając wszystkie etapy rozwoju w firmie.
Mhm. Mhm. Czyli taka twarda szkoła.
Twarda szkoła. Ty poszedłeś trochę tą inną szkołą, czyli rzuciłeś się w wir własnej przedsiębiorczości.
Mhm.
Jak twoim zdaniem dobrze taki proces właśnie przygotowywania sukcesora prowadzić? Jak z twojej perspektywy tej własnej przedsiębiorczości to wygląda?
Znaczy, w moim przypadku wydaje mi się, że to się świetnie sprawdziło, że ja gdzieś przez 8-9 lat prowadziłem własny biznes i de facto przeszedłem taką drogę od bardzo małego biznesu do, powiedziałbym, nie wiem, średnio małego, jak tutaj byśmy jakieś mieli brać kryteria.
Mhm.
I nauczyło mnie to tego wszystkiego, czego próbują, nie wiem, nauczyć na studiach o nazwie zarządzania, tak? Czyli trochę prawa, czyli trochę psychologii, trochę ekonomii, no wszystkiego trochę po trochu, jak to każdy przedsiębiorca musi w głowie mieć. Więc w moim przypadku to się bardzo sprawdziło, ja tą wiedzę nabyłem i czuję się z krwi i kości przedsiębiorcą do bólu, można powiedzieć.
Mhm.
Więc wejście w ten biznes rodziców było dosyć jakby łatwe, plus tutaj też ten biznes nieruchomościowy, on nie posiada dużej ilości pracowników, nie ma jakichś tam wielkich struktur, więc też nie było zbytnio czego tam jakby przechodzić, jeśli chodzi o tutaj po kolei szczeble.
Mhm.
Zarówno jestem sobie w stanie wyobrazić, że taki jednak klasyczne przejście, czyli że ktoś przychodzi od najniższego stanowiska, czy jakiegoś podstawowego stanowiska, pnie się do góry, również może być dobrym pomysłem. Zastanawiam się tylko, czy ktoś po drodze na przykład czasami się nie zrazi. Tak, to może się tak wydarzyć, jak się zrazi, to potem będzie problem.
Może tak być.
Z drugiej strony na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem według mnie coś takiego, że ktoś w ogóle nie był związany z biznesem, tak, i nagle mówi się, że od 1 stycznia X roku jest ktoś, nie wiem, prezesem, wiceprezesem, bo boję się, że nie pozna tej firmy i może się to różnie skończyć, tak.
<laughs> Skończy.
Żeby...
A z punktu widzenia jakby tego twojego wyboru, no bo mimo wszystko firma, którą tworzyłeś od początku i rozwijałeś, jest Bobby Burger, jest w branży spożywczej, żywieniowej, czyli no, lata świetlne w specyfice branży od sektora nieruchomościowego.
Spożywczo-gastronomicznej, tak. Mhm.
W ogóle skąd pomysł, żeby uciec od tej branży rodziców?
Od gastronomii.
Znaczy skąd pomysł na samym początku, żeby uciec od branży rodziców?
Na samym początku, tak jakby
Tak, w gastronomię.
to było bardziej młodzieńcza głupota i to życie wybrało za mnie, a nie ja. W sensie ja od gdzieś najmłodszych lat miałem troszeczkę tak buntowniczo podchodziłem do tematu, niekoniecznie było mi blisko z nauką, ja chciałem działać, chciałem coś jakby robić i można powiedzieć, że w jakimś stopniu szeroko pojęty handel gdzieś tam w tej mojej krwi płynął, coś tu kupić, sprzedać.
Okej.
Ja już na etapie, nie wiem, gimnazjum, liceum próbowałem handlować jakimiś rzeczami na Allegro. Nie wiem, pierwszy w ogóle swój biznes założyłem w podstawówce. W podstawówce w jakiejś czwartej, piątej klasie z kolegami u nas nie było sklepiku i my po prostu namówiliśmy rodziców, że ktoś raz w tygodniu z nami jeździł do Makro, przywoziliśmy dwa kartony wielkie, jakieś tam coli, wody, batonów, czegoś i z jakąś przebitką tam <laughs> odpowiednią marżą sprzedawaliśmy, co skończyło się po, nie wiem, 2-3 miesiącach.
Mhm. I sprzedawaliście.
Wiele osób nas tutaj nie polubiło za to, że tu mamy za wysokie ceny, jakieś były różne opcje, ale nawet potem sprzedaliśmy ten biznes komuś innemu, co już niesamowite, że tak to w podstawówce się gdzieś potoczyło.
No to myślę, że najmłodszy przykład <laughs> sprzedaży do inwestora większego, innego.
Więc no, tam jeszcze tak, innego, więc w moim przypadku to na pewno dobrze wyszło od najmłodszych lat.
I skąd pomysł na to, żeby akurat tak daleko od branży rodziców?
Ja na studiach jakby nie wiedziałem do końca, co mam robić, a coś chciałem działać. Ta branża gastronomiczna jest o tyle wdzięczną branżą, że relatywnie punkt wejścia w nią i tak te kwoty rosną inwestycji, ale stosunkowo dalej są małe. My zaczęliśmy od food trucka, więc można powiedzieć, że nie trzeba na to jakichś gigantycznych pieniędzy.
Mhm. Pieniędzy.
Tak? Pewnie gdyby to było kilka lat później, zacząłbym może myśleć o jakichś startupach i bardziej szukaniu inwestora i I w sumie nawet teraz sobie przypomniałem, miałem taki epizod, próbowałem też kiedyś w jakimś programie akceleracyjnym pozyskać jakieś pieniądze, jakiegoś funduszu, ale to były troszkę jeszcze inne czasy, to trochę raczkowało, ja też może nie byłem odpowiednio do tego przygotowany, żeby zrobić to porządnie i pozyskać, bo mi było bliżej do takiego prostszego biznesu, więc jak w miarę prosty biznes z niskim wkładem, to powiem, że ta gastronomia dosyć łatwo się, tak, brzmi kusząco i łatwo do niej wejść, więc trochę przypadek, a troszkę tak.
Mhm. Kusząca była. No właśnie. I co po tych 8 latach? Dlaczego akurat ta zmiana?
Dlaczego akurat taka zmiana? I gastronomia jest na pewno branżą ciekawą, ale też i specyficzną, czyli gdzieś jest obciążająca, można powiedzieć, trochę i psychikę pewnie, bo tam jest po prostu dużo drobnych pożarów każdego dnia, tak?
Mhm.
Więc jest bardzo dużo drobnych decyzji, małych rzeczy, które nie ukrywam, mnie to zmęczyło przez ileś lat jednak takie zajmowanie się i ciągłe tutaj tak, i ciągłe gaszenie tych pożarów, a jednocześnie jakiś rozwój.
Mhm. Gaszenie.
Więc w którymś momencie po prostu przyszedłem do mojego wspólnika i zacząłem z nim rozmawiać, że może jednak on by chciał tą moją część jakby przejąć.
Mhm.
On wyraził zainteresowanie i teraz realizuje swoją wizję i jakby trzymam tutaj dalej kciuki, więc też wydaje mi się, że jakaś zmiana w ogóle, zmiana dla samej zmiany jednak po tam 7-8 latach czy iluś sądzę, że może być czasami, no właśnie.
Więc no mówi się podobno, że 7 lat to kryzysowe 7 lat, więc akurat może dobry moment. A jak przy tym przejściu do firmy rodziców, jak sądzisz, jakie cechy charakteru albo jak spójrzmy na tą stronę emocjonalną, co powinna reprezentować sobą i ta osoba, czy te osoby, które zdają ten biznes albo częściowo zdają ten biznes młodszemu pokoleniu, a co młodsze pokolenie, żeby ta relacja
Mhm. Mhm. Zaklikała i tam zadziałała.
zaklikała.
Mi się wydaje, że istotne jest, żeby to pokolenie, które zdaje, było gotowe część decyzyjności oddać.
Mhm.
Czyli na pewno nie może być tak, że ktoś mówi, chodź, przyjdź, będziesz prowadził, ale tak naprawdę to dalej ja siedzę obok i o wszystkim decyduję. Czyli moim zdaniem, ja nie mówię wszystko, tak, bo wiadomo, że nie można całej decyzyjności może oddać, można ustalić jakieś, nie wiem, ilość głosów, jak jest większa rodzina, to jakieś tutaj obszary, tak, podziały, ale moim zdaniem ktoś musi mieć poczucie z tego młodszego pokolenia, że on coś przejmuje i ma jakąś pełną decyzyjność.
Mhm. Obszary. Mhm. Mhm.
W moim przypadku to o tyle było naturalne, że mamy ten projekt rozbudowy Katowic Home Concept Design Parku i jakby to moje sprzedanie biznesu też połączyło się z tym, że pieniądze pozyskane z tej sprzedaży jakby ja zainwestowałem.
Czyli twoja inwestycja w nowy biznes.
Tak, czyli moja inwestycja to też jeszcze mnie, tak powiedziałbym, wzmacnia gdzieś, bo nie jest tylko, że przyszedłem do rodziców, tylko włożyłem tam swoje jakby pieniądze, dołożył się również mój brat, który jakby też myśli o dołączeniu do tego biznesu, więc to fajnie bardzo zadziałało.
Mhm. Czyli czujesz ten pieniądz.
Czuję, tak, że to jest mój pieniądz, mi na nim zależy, że to nie jest tylko tak, że wszystko zostało jakby postawione przede mną, tylko jest jakby też wkład z mojej strony, więc to na pewno jest istotne.
Mhm.
Jeśli chodzi o to pokolenie przyjmujące w jakimś stopniu tam władzę, to wydaje mi się, że cierpliwość na pewno jest <laughs> gdzieś bardzo istotna, bo takie w ogóle wdrożenia, przejścia na pewno trwają, uważam, że długo i poznawanie firmy i poznawanie też jakichś mechanizmów w środku, jak coś działało przez 10 lat, to wiadomo, że ktoś przychodzi i będzie chciał to zmienić czasami w tydzień, no tego się nie da, tak?
Mhm. Cierpliwość. Mhm.
To musi gdzieś wszystko dojrzeć.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że cierpliwość, a od tej strony z dającej to taka jednak prawdziwa chęć oddania części decyzyjności.
A powiedz proszę, bo mówisz, że własny biznes nauczył cię tych jakby różnych obszarów, czyli musiałeś być i trochę księgowym, i trochę dyrektorem operacyjnym, i trochę sprzedawcą.
Mhm.
A z punktu widzenia tego, gdzie teraz jesteś, co najwięcej, najbardziej przydało ci się z tego biznesu własnego?
Kilka obszarów mi się tu nasuwa. Na pewno gdzieś taka trochę moje mocne utwierdzenie wiary trochę w ludzi, że jednak każdy biznes to są ludzie. I to się sprawdziło również w tym, mimo że tych może osób jest mniej, ale zawsze widzę, że po drugiej stronie każdej umowy, czy po drugiej stronie każdej transakcji też jest człowiek i widzę, jak takie tutaj powiedziałem relacje interpersonalne i szczere rozmowy mogą być stanowcze, możemy się z czymś nie zgadzać, ale takie z pełnym szacunku, jak to pomaga w każdym biznesie, więc to na pewno wyniosłem coś, co...
Mhm.
I to widziałem w tej poprzedniej branży, to też uważam bardzo.
Czyli taka ludzka strona biznesu.
Trochę tak. W sensie, bo tam też mieliśmy franczyzobiorców, więc mieliśmy sporo kontrahentów, partnerów, tutaj mamy najemców, którzy też są naszymi partnerami, to jednak widzę, jak takie rozmowy powodują, że chce się razem współdziałać i chce się razem rozwijać. I również ja gdzieś bardzo doceniam sobie trochę ten aspekt taki, powiedziałbym, prawno-księgowy. Ja się też tym dużo zajmowałem potem gdzieś tam na końcu w Bobim, ale wydaje mi się, że to jednak jest istotne, że przedsiębiorca nie polegał tylko na księgowym czy na nie wiem, dyrektorze finansowym czy menadżerze finansowym, w zależności od skali biznesu, tylko żeby on miał sam troszkę pojęcie na ten temat i potrafił sobie kilka rzeczy czy policzyć w Excelu, a jednocześnie przeczytać umowę i znać jakieś podstawowe tam, nie wiem, zapisy kodeksu handlowego czy cywilnego.
Mhm. Pojęcie. Mhm.
Sądzę, że to jest istotne.
A z punktu widzenia tej branży, jakbyśmy jeszcze mogli wrócić do tej branży, to wydaje ci się, że bycie przez 7-8 lat ostatnich w zupełnie tak innej właśnie branży dało ci taką lepszą perspektywę do tego biznesu, w który wszedłeś teraz?
Mhm.
W sensie taką zupełnie jakby inną perspektywę innej branży?
Mhm.
Czy gdybyś pracował w branży nieruchomościowej, byłoby ci łatwiej, bo byś miał 8 lat już doświadczenia w tych nieruchomościach?
Nie, z tym się nie zgodzę, bo Ta branża gastronomiczna trochę łączyła się czasami z branżą nieruchomości, bo wynajmowaliśmy sporo lokali. Tak? W sumie pewnie historycznie jest kilkadziesiąt różnych umów najmu było, tylko zawsze byliśmy po drugiej stronie, czyli byliśmy tym najemcą.
Okej, tak. Mhm.
Teraz jesteśmy...
Czyli rozumiesz teraz
Rozumiem tą drugą stronę czasami. Tak mi się też wydaje, że rozumiem tą drugą stronę. Wiele się nauczyłem, mieliśmy też kilka lokali w galeriach handlowych, więc jakby taka najwyższa, powiedziałbym, półka zarządzania nieruchomości komercyjnych, to mogłem tam podpatrzeć, zobaczyć umowy, różne aspekty, jak to działa w takim naprawdę dużym biznesie, tak, nieruchomościowym.
w dużym świecie. Mhm.
Więc to też fajnie zadziałało, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić troszeczkę czasami teraz tego właśnie najemcę, a z drugiej strony nie ukrywam, zawsze marzyłem, żeby być tym wynajmującym troszkę, jak tam <laughs> przychodziłem na negocjacje jakby ze strony najemcy, więc sprawia mi to na pewno radość, tak.
Mhm. Czyli w końcu tam jesteś. Czyli w końcu tam jesteś.
Tak.
A kiedy zrobić w ogóle właśnie ten krok do firmy rodziców? Czy po tych 7 latach?
Mhm.
Czy myślisz, że może wcześniej trzeba było to zrobić?
Mi się wydaje, że znowu jest bardzo istotne podejście tej jednostki, która ma to przejmować, żeby też ta osoba czuła się gdzieś pewna z samym sobą.
Mhm.
Ja muszę przyznać, że jak gdzieś zaczynałem ten własny biznes, to zaczynałem go trochę też tak z chęci udowodnienia samemu sobie, rodzicom, że jestem gdzieś niezależny, że ja potrafię samemu zarabiać pieniądze i jakby w Polsce jest w ogóle coś takiego, że może się to zmienia, ale jeszcze ładnych kilka lat temu moim zdaniem było bardzo mocno, że się trochę tak niektórzy wstydzili na przykład, że pochodzą z rodziny, która jest przedsiębiorcza i ma jakiś majątek i tak naprawdę w tej rodzinie są pieniądze.
Mhm. Mhm. Tak.
To się tak niechętnie o tym w Polsce mówi. No w Stanach tak nie ma.
Nie chwalimy się.
To jest raczej bardziej, że oczywiste i nie ma powodu do wstydu i temat jest otwarty. W Polsce jest to trochę temat tabu. Więc mi kilka lat zajęło jakby, żeby się obronić sobie w głowie, że ja coś dokonałem i czuję się z tym okej, tak? Potrafiłem to gdzieś sprzedać, pozyskać jakieś pieniądze. Może, nie wiem, nie było to tak, jak sobie wyobraziłem i kiedyś miałem na temat tego większe jakby plany, ale pozwoliło mi to tak pewnie wejść do tego biznesu, że mogę wchodzić na spotkania i nie czuję się, że jestem tutaj tylko, nie wiem, synem tam prezesa czy jakby kogoś tak.
Na gorszej pozycji.
I że tak, że nie mam z tym absolutnie niego problemu, czuję się w tym jakby pewnie, więc sądzę, że to jest istotne.
I musisz się tłumaczyć i bronić.
Dlatego ten wiek dla kogoś to będzie, nie wiem, 5 lat pracy gdzieś, dla kogoś to będzie 5 lat pracy we własnym biznesie, a dla kogoś to będzie 10.
Mhm.
To moim zdaniem ta dojrzałość tej osoby przyjmującej, żeby ona się czuła pewna z tym, że swojej pozycji, dokładnie.
Czyli ta dojrzałość w swojej pozycji,
Żeby nie było tak, że się czuje tylko jakby dokładnie.
że się musi bronić. A jakie są ryzyka? Jak tak patrzysz na ten cały proces, też tych 7 lat wcześniej, no bo wyobrażam sobie, że jak zakładałeś, kupowałeś tego pierwszego food trucka, no to rodzice jakąś mieli optykę na ten twój pomysł <laughs> z food truckiem.
Mhm. Tak. <laughs> Więc ja byłem gdzieś tym chyba bardziej uparty i tak jak mówię, ja więcej działałem niż myślałem, bo gdybym, z większością pewnie początków biznesu było tak, żeby gdyby ktoś to mocno przemyślał, to by tego nie zrobił, tak?
To by nie zrobił.
Jak ja bym to przemyślał wszystko, to też nie wiem, czy bym w to chciał jakby działać. Więc Więc przepraszam, się jakoś tu za... I tak ryzyka już.
Ryzyka. I gdzie jakby na tej, bo to jest, wiesz, z jednej strony to jest taki proces biznesowy, no bo ten proces w tej firmie rodzinnej musi być w części albo zaraz w całości oddany.
Mhm. Mhm.
A z drugiej strony jest ten czynnik super emocjonalny, no bo się znamy, jesteśmy w jednym kotle, mówisz o bracie też, więc jakby tam są, wiesz, gdzie są te ryzyka?
Tak. Mhm. Już są na pewno, już teraz tak, już moja myśl wraca. Na pewno ryzyka w ogóle w tym, jak z rodziny przedsiębiorczej ktoś zakłada nowy biznes, to też właśnie ta optyka rodziców, czy oni zaakceptują ten biznes, czy on się będzie podobać, czy on się nie będzie podobać.
Tak.
Bo to jest też zawsze jakieś ryzyko, ale ja w tym byłem uparty, więc nawet jeśli nie było może czasami, nie wiem, zachwytu na temat tej branży, to sobie z tym poradziłem, a potem w dosyć szybkim tempie obroniłem, że da się to rozwinąć i że jest to jednak fajny pomysł.
Mhm.
Jeśli chodzi o ryzyka samego przejścia, no to na pewno mogą się narazić na szwank jakieś relacje rodzinne albo samo to, że potem, nie wiem, się rozmawia już tylko o biznesie. To też nie jest gdzieś rewelacyjna sytuacja, że praktycznie przychodzi się na obiad, a się dokończa tam rozmowy biznesowe, które powinno się dokończyć w tygodniu.
Rodzinny.
Ja sam teraz o tym coraz więcej myślę, czy jednak nie powinno się jakichś ustalić takich, nie wiem, trochę granic, że być może w domu jak się spotykamy jednak w, nie wiem, niedzielę na obiad rodzinny, to nie rozmawiajmy już o tym biznesie, który się dzieje gdzieś w tygodniu.
Mhm.
Na pewno też ryzyka zarówno właśnie rodzeństwa, to też jest pytanie, tak? Jak jest więcej gdzieś osób, kto jaką będzie miał rolę, czy jak to podzielić.
Mhm. No i jak wy podzieliliście?
Tu jeszcze jakby mój brat teraz jakby myśli o przejściu, tak?
Testujecie.
Więc to dopiero się testujemy, myślimy, rozważamy.
Okej.
No i ja, tak jak zarówno i w Bobim, ja wierzę mocno w te podziały jednak i też odpowiedzialnościowe, czyli razem, ale jednak osobno.
Mhm.
Na zasadzie takiej, że każdy musi mieć jakieś swoje poletko, na którym ma tą decyzyjność.
Mhm.
Dla mnie to jest strasznie gdzieś jakby ważne i dlatego wybierałem tą drogę przedsiębiorcy. Zawsze, że chciałbym mieć jakąś decyzyjność, dobrze się w tym czuję, tak? To potrafi też męczyć, bo podejmowanie decyzji uważam obciąża tak sobie psychicznie i to czasami jak jest większa decyzja, to jest większe obciążenie i większy stres z tym jakby związany.
Mhm.
Jak jest mała decyzja, to mniejszy. Ale z drugiej strony mi daje bardzo dużą satysfakcję, tak? Czyli nawet jak zrobię błąd, to wiem, ja zrobiłem błąd, jak zrobiłem dobrze, to mam tą radość. Więc moim zdaniem podział jakiegoś biznesu na mniejsze pola i oczywiście wysłuchiwanie wszystkich chętnych, ale ktoś musi mieć ostateczną decyzję i moim zdaniem kluczem, żeby wszyscy byli żywo zainteresowani w rozwój tej firmy, ci sukcesorzy, to każdy musi mieć jakieś pole do decyzji.
Mhm. To ostatnie słowo do decyzji, do powiedzenia.
Tak, takiej finalnej.
A jak korzystać z tego starszego pokolenia jako skarbnicy wiedzy?
Mhm.
No bo to mimo wszystko oni zrobili ten biznes, ciągnęli go przez tyle lat.
Absolutnie.
Na ile, jakby jak żonglować tą skarbnicą wiedzy i tym pędem do zmian?
Mhm. Zmiana.
Bo dzisiaj też jesteśmy jakby w przedsiębiorczości w takim szczególnym momencie. Nie tylko zmiana pokoleniowa, ale też globalna konkurencja, transformacja cyfrowa.
To prawda. Mhm.
Jak to pogodzić?
To jest trudne pytanie bardzo, tak?
A nie, niełatwe.
Bo na pewno gdzieś tutaj ci przejmujący ten biznes sukcesorzy mogą mieć bardzo duże zakusy takich totalnych jakichś rewolucji, bo mogą uważać, że świat już poszedł do przodu i trzeba gdzieś wszystko zmienić, więc jak słuchać tych drugich stron, tu naprawdę znowu sądzę, że pomaga to, jeśli ktoś jest blisko tej firmy dłuższe wcześniej, jakby ilość lat przed przejęciem nawet sterów, czyli on wtedy widzi być może, co zadziałało, co nie działa, jak ktoś wyprowadził tę firmę, jak ktoś zreformował.
Mhm. Mhm.
To znowu też będzie pytanie, jaka firma. Można zastać firmę, która jest tak, jest w świetnej kondycji, jest progresowa, można zastać firmę, w której jest wiele rzeczy do zmian i wtedy prawdopodobnie trzeba to wymienić.
Tak, w jakiej kondycji?
To zależy pewnie od tej osoby, która ma zdawać ten biznes, czy ona jest taką osobą postępową, czy ona jest osobą taką, która wolała te starsze czasy i jej się nie podobają jakby zmiany, tak.
Nowe buty.
Więc bardzo ciężko taką odpowiedź zero-jedynkową, czy jakąś receptę, jak słuchać tutaj tych.
Czyli słuchamy i
Słuchamy, ale wnosimy też, wydaje mi się, że ważne jest jednak, żeby próbować coś tam nowego wszczepiać i żeby działać trochę z tą swoją intuicją, no bo w sumie po to jest to przekazanie trochę władzy, żeby w tej firmie gdzieś jakąś tam świeższą krew i świeższe spojrzenie wnieść, a nie tylko po to, żeby kontynuować coś, co było. Więc jakieś nawet małe projekty, moim zdaniem, które urodzą się w głowie tego sukcesora, to warto realizować.
to na koniec 3, 2 albo 3 takie hinty, wskazówki na udaną zmianę, jakbyś mógł powiedzieć.
Na udaną zmianę.
Najważniejsze.
<laughs> Cały czas mówię, najważniejsze to jest ten podział i decyzyjność moim zdaniem, czyli żeby ta osoba, która przyjmuje, była gotowa podejmować decyzje w jakimś obszarze samodzielnie, wziąć za nie odpowiedzialność, a ta osoba, która zdaje biznes, żeby była przede wszystkim gotowa oddać część tej odpowiedzialności.
Podział decyzji.
To bym powiedział numer jeden.
I znaleźć sobie też trochę innych zainteresowań.
To prawda, to też jest wyzwanie, bo sądzę, że dla wielu, no to nawet może być drugi czy trzeci hint, <laughs> który tutaj by się pojawił, faktycznie, że istotne jest, żeby ta osoba, która zdaje, też szukała jakichś swoich wiele innych pasji, bo wiele osób, moim zdaniem przedsiębiorców tutaj z pokolenia, które teraz te biznesy oddaje, no to jest ich bardzo duża część jakby życia i dzięki temu też w sumie ta polska gospodarka się tak rozwinęła, no bo oni naprawdę całe swoje życie temu poświęcili.
Pakowali w biznes.
Dokładnie tak, co jest piękne. A z drugiej strony pamiętajmy, że trzeba myśleć teraz, co robić.
Na emeryturze.
Tak, to słońce, plaża.
I tu postawimy kropkę. Proszę Państwa, słońce, plaża albo inne pasje, podział obowiązków i szacunek do młodszych i starszych.
Dokładnie.
Dzięki ogromnie.
Dzięki również.
Naszym gościem Krzysztof Kołaszewski, Co-owner, przepraszam, w Home Concept i co-founder w Bobby Burger.
Dokładnie.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, dzięki Państwu.
A ja Państwa zapraszam już za tydzień na kolejny Pakt z Biznesem. Izabela Kozakiewicz, dziękuję.